A teraz chciałbym zrobić małą praktykę integracja z mocą wody. Integracja z mocą wody, integracja z mocą wody. Pomyślmy o integracji z mocą wody, integracja z mocą wody, integracja z mocą wody, integracja z mocą wody. Niech moc wody stanie się częścią nas, niech moc wody stanie się częścią nas, niech moc wody da nam siłę. Niech moc wody da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niech moc wody da nam siłę, niech moc wody da nam siłę, abyśmy zrealizować mogli to, co chcemy. Niech moc wody da nam siłę, niech moc wody da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niech moc wody da nam siłę. Niech moc wody da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niech moc wody da nam siłę, niech moc wody da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj moc wody da nam siłę, niechaj moc wody da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj moc wody da nam siłę. Niechaj moc wody da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj moc wody da nam siłę, abyśmy się mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj moc wody da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj moc wody da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj siła przybędzie, niechaj siła przybędzie, stanie się częścią nas, częścią wszystkich sprawiedliwych, którzy właściwie pracują z energiami, częścią wszystkich sprawiedliwych, którzy właściwie pracują z energiami, częścią wszystkich sprawiedliwych, którzy właściwie pracują z energiami. Niechaj moc wody przybędzie i da nam siłę. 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 Niechaj moc wody przybędzie i da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Dla wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać, dla wszystkich tych, którzy rozwój jest najważniejszą rzeczą na świecie. Niechaj moc wody przybędzie, da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj moc wody przybędzie, da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj moc wody przybędzie, da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj moc wody przybędzie, da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj moc wody przybędzie, da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj moc wody przybędzie, da nam siłę, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy, abyśmy mogli zrealizować to, co chcemy. Niechaj moc wody przybędzie, da nam siłę. Niechaj moc wody wtapia się automatycznie w medytację, w każdą praktykę dla wszystkich praktykujących przyjaciół i adeptów. Tych, którzy idą przez życie razem ze mną, tych, którzy idą przez życie razem ze mną, tych, którzy pracują na moich polach energetycznych, niechaj moc wody automatycznie Wtapia się w inicjacji. Niechaj moc wody automatycznie wkleja się we wszystkie praktyki energetyczne, w każdą medytację, w każdą praktykę, w każdą relaksację, w każdy odpoczynek. Niechaj moc wody przybędzie i pozwoli nam zrealizować nasze cele. Zrealizujmy nasze cele. Automatyczne wklejanie się wody, automatyczne wklejanie się mocy wody, mocy wody, mocy wody, mocy wody. Automatyczne wklejanie się mocy wody, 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 automatyczne wklejanie się mocy wody do każdej praktyki energetycznej, dla wszystkich praktyków i przyjaciół, którym mam przyjemność współpracować, którym mam współpracować, przyjemność współpracować. Automatyczne wklejanie się mocy wody, automatyczne wklejanie się mocy wody, automatyczne wklejanie się mocy wody dla wszystkich tych, z którymi mam przyjemność współpracować, automatyczne wklejanie się mocy wody, automatyczne wklejanie się mocy wody dla wszystkich tych, których mam przyjemność współpracować. Automatyczne wklejanie się mocy wody, automatyczne wklejanie się mocy wody, automatyczne wklejanie się mocy wody, automatyczna integracja z mocą wody, automatyczne wzmocnienie, automatyczne wzmocnienie, automatyczna jedność z wodą, automatyczna jedność z wodą, przechodzenie mocy wody na pomoc, przechodzenie mocy na pomoc, aby wzmocnić naszą siłę, potencjał możliwości medytacji i realizacji w życiu tego, co chcemy. Niechaj moc wody stanie się częścią nas, niechaj moc wody stanie się częścią nas. Automatyczne wchodzenie podczas każdej praktyki energetycznej, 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 automatyczne wchodzenie podczas praktyki energetycznej każdej. Każda medytacja, każda praktyka energetyczna, przybycie mocy wody, przybycie mocy wody. Ci, którzy wysłuchają raz, do których ma dojść energia, niech dojdzie raz. Ci, którzy nie otrzymają pełnej mocy, automatycznej integracji z mocą wody, automatyczne wzmocnienia, muszą utrzymywać kontakt czy pracować z powtórzeniem wiele razy. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego. Niechaj moc wody będzie wszystkimi, niechaj moc wody pozwoli wszystkim zrealizować to, co chcą. Adam Kowalski, wszystkim wszystkiego najlepszego i jak zwykle do zobaczenia gdzieś na szlaku życia.